Nowy laserowy Block Dash to coś, co absolutnie zmieni cały Stumble Guys na zawsze. Mówimy o tej mapie, która jest dziesięć na dziesięć i każdy prawdziwy fan gry marzy o tym od roku, czy nawet dwóch lat. Okej, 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 ale my do tego wszystkiego jeszcze nie mamy wszystkich skinów z darmowego koła. Jesteśmy na tej becie zero siedemdziesiąt jeden i oczywiście wszystko mamy za darmo, natomiast dwóch skinów nam brakuje. Jednym z nich jest... Aj, no ten jeden w lewo. Czyli tak dokładnie Dark Future. Gość, który na Block Dash też pasuje ze względu na swoje kolory, ale ja bardziej bym chciał Epika Ben Lightweighta. On jest nasmarowany oliwką. Co to w ogóle jest? Dołącz do teamu Sigmowników. Wejdź na koniec sklepu w Stumble Guys i wpisz kod ABRA. To są tylko cztery litery. A, B, R, A, A. Dzięki temu polski kod zyskuje na sile i pnie się w górę, bo jesteśmy na ósmym miejscu na świecie, a możemy być na przykład lepsi od Hiszpanii czy Brazylii. Wystarczy, że wpiszesz kod ABRA i powiesz o tym swojemu znajomemu. To wcale nie musi być takie proste, żebyśmy trafili te dwie skórki naraz, dlatego że szansa to trzy przecinek trzynaście procent i oczywiście, jako że to koło jest darmowe, to ja mogę nim zakręcić milion razy, tak realnie milion i nic się nie stanie. Ale oczywiście nie chciałbym kręcić miliona razy, bo to by zajęło pewnie pięć tysięcy lat! Dokładnie tak! To pewnie nawet ta czapka z daszkiem Abra tym już wtedy nie byłaby e, pomarańczowa, tylko jakaś biała. A czy my właśnie dostaliśmy, słuchajcie, ptasią kupę? Dostaliśmy kroki ptasia kupa. Jakby, jakby... O, Okej, Stumble Guys już robi takie rzeczy. Brawl Stars zrobiło Spike'a kupę, prawda? No tak, mm, dosłownie to jest ptasia kupa. Serio, oni na to wpadli i stwierdzili, dobra, zróbmy to. Okej, tak czy inaczej, dawaj, kręcimy dalej, słuchajcie, kręcimy, bo ja naprawdę potrzebuję, słuchajcie, jedną skórkę i drugą. Nie ma innej opcji, słuchajcie. Oj, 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 tutaj nie było aż tak daleko. No to kolejne kręcenie, chociaż jednego skina, słuchajcie, teraz bym chciał. Wtedy możemy go zabrać właśnie na naszego nowego Block Dasha i będę naprawdę usatysfakcjonowany, ale nie tym razem. Okej, koło zwalnia, może tym razem! Może tym razem! Mamy go! Mamy Ben Lightweighta, czyli skórkę, na której najbardziej mi zależało ze wszystkich. To jest stosunkowo mały skin, jest strasznie śmieszny, słuchajcie, naprawdę. I bardzo chciałem zobaczyć, bardzo! Czy mogę zmienić mu kolor skóry? Yo! O czym my mówimy? Co to jest za koleś? Patrzcie to! Dobra, to jest mega kozackie. On, a to, to wygląda fajnie, bo on jest, słuchajcie, taki jakby, kurde, taki, wiecie, to będzie skin dla spoceńców, mam wrażenie. Bo on na po prostu takich różnych mapach może być chętniej używany, żeby na przykład unikać bomb na bombardmencie, bo ten skin, słuchajcie, jest naprawdę mały. Jakby serio, ja nie wiem, czy on nie jest jakiejś wielkości kapibary, tak totalnie szczerze. O, żółty jest świetny. Serio, w ogóle, nie no, wszystkie kolory, słuchajcie. Ej, ten biały jest taki srebrny aż, co? Metaliczny, kosmicznie dobra skórka. Widzowie, w takim razie wybieramy sobie tego właśnie legendarnego Block Dasha, ale w wersji laserowej i to tylko na dwie osoby. I popatrzcie, mamy tutaj Juli Kuli Beta, więc tak jak obiecywałem, nie będziemy dzisiaj grali z botami. Znaczy, w sumie z nimi też możemy zagrać, ale będzie tutaj człowiek, dzięki któremu po prostu wytrwamy dłużej niż trzydzieści sekund. No to pała, pała, lecimy dalej, pał, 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 to szybki strzał, a ty szybciutko wbijaj na w w w kropka abra kropka e t po takie kozackie czapki z daszkiem na lato. No to jest, gościu, duży flex. Pierwsza linijka w opisie każdego filmu. Oczywiście dorzucamy gratis dwie naklejki i zdjęcie z autografem, także za free. I w zasadzie jak dzisiaj zamówisz, to już jutro ta czapka może być u ciebie i nie będziesz narzekał w upały. w w w kropka abra kropka y t. I widzowie, popatrzcie, laser dash legendary.
O, wow.
Co ty masz za skina? LOL!
<laughs>
Ale on jest kozacki, pamiętam go. Popatrz, to jest niby zwykły block dash, ale zauważ, że tutaj mamy stoper w prawym górnym rogu.
Jezu, jak tu się grało?
Mapka się trochę różni.
No, widzę, widzę.
Mm, I widzisz, o, są kształty, przez które po prostu trzeba przeskoczyć i tyle.
Woo! Woo!
Dodatkowo są lasery na podłodze, one będą jeździć, one będą śmigać. Patrz, laser zielony z prawej strony na przykład jest.
Ej, dobra, yy, to jest ciężkie.
To będzie ciężkie, natomiast ja postaram się tobie rozbijać zawsze te wszystkie kształty, żeby było w miarę git.
Ja to jestem takim laikiem.
Mogę ci powiedzieć tak, wczoraj grałem z botami i z botami się udało wytrwać od trzydziestu do pięćdziesięciu sekund, więc już mniej więcej to jest ta magiczna bariera, e, którą właśnie przetrwałaś, więc liczę na to, że będzie oczywiście to trwało dłużej.
No. O, ta przetrwałam ją? O.
No, mniej więcej gdzieś tutaj wszystkie te boty już odpadały, tak w tej okolicy czasowej, więc my oczywiście lecimy po więcej.
U. U, jak będzie minuta trzydzieści, dobra, mój rekord, minuta trzydzieści, jak to ustanowię. No!
Eee, no to chyba nie w ten sposób.
No.
Widzowie, będzie ciężko. Widzowie, podejście numer dwa. Ja wam w ogóle mówiłem, że to wcale nie jest taka łatwa mapa. Ona tylko wydaje się pozornie łatwa, że o, przeskoczę se, se przez laserowy kwadracik. Ale patrz, no dobra, to jest na przykład giga proste.
<laughs>
No tutaj stoisz i nic nie robisz, prawda? Nic nadzwyczajnego.
Ja się boję, że ja tymi mackami zaczepię o to, wiesz?
A to, to nic się nie stanie.
<laughs> A ja wiem, że, wiem, że nie, ale no.
To raczej nic się nie stanie. Tak, tutaj słuchajcie, naprawdę za dużo się dzieje.
Wiem, wiem.
Na samym starcie się nie dzieje aż tak dużo, ale przeszkoda, na której odpadła Juli, popatrzcie, tam były i kolce, ale też i były lasery poprzeczne, więc naprawdę to nie jest aż takie super S, kiedy słuchajcie, nie gra się tak totalnie na co dzień, no nie? Trzeba brać to pod uwagę.
No, jak się gra raz na pół roku. <chuckles>
Tak, przeskakuj raczej tam, gdzie na przykład ja, co nie? Że jakby staraj się robić to, co mniej więcej ja.
No widzę, widzę, widzę.
Ja oczywiście czasem będę... O, dawaj, ja bym sobie poszedł tu w lewo, przeskoczyłbym sobie przez jeden, przeskoczyłbym sobie przez drugi i nic bym więcej nie robił.
Dobra.
Stałbym sobie totalnie w miejscu, no nie?
Uh, uh, uh. O, dobra.
Tutaj tak samo, spróbowałbym po prostu przeskoczyć, przeskoczyć nad drugim i nad kolejnym, i nad kolejnym, i to samo, i to samo.
Jezu, Jezu, czterdzieści cztery sekundy. Dobra.
Oj, tutaj...
Ej, nie, nie!
Okej, ale widzicie, tutaj mało było co zrobić. Ja sam się zaciąłem.
No i ja się nie spodziewałam.
Ja się sam zaciąłem. I osobiście uderzyłbym do prawej strony, ale Juli przegrała tylko przez to, że był zielony laser na ziemi. Dobra widzowie, akcja jest taka, że oglądałem youtuberów za granicą. Wiadomo, to jest beta, więc tutaj ma dostęp do tego mega mało osób. Ale byli youtuberzy z Ameryki, z Brazylii, z Portugalii, którzy robili celowo odcinek Robimy rekord, tak?
To bili rekordy.
Czyli katowali tą mapę i ich czasy to na przykład było minuta pięćdziesiąt.
Dwie i pół minuty jakiś koleś miał i się mega, mega jarał, więc wydaje mi się, że to może być mega trudne.
Ej, dobra, czyli oni wcale tak, tacy O P nie są w to.
Albo, albo ta mapa jest tak trudna. Popatrz, zielony laser od prawej już powoli do nas zmierza. Więc co ja bym zrobił?
Tak, i co zrobić? Co zrobić?
Przeskoczyłbym go teraz, żeby już mieć go z głowy, już mieć go odhaczonego. Teraz popatrz, tutaj ja ci rozbiję i przeskocz tutaj.
Okej.
Uważaj na zielony laser, uważaj. O, widzisz?
Wiem, wow!
Ogarnęłaś.
Dobra.
Ogarnęłaś. No i spoko. Ja sobie tutaj przeskoczę po ukosie. Już mamy trzydzieści pięć sekund. Lecą podwójne lasery.
Ej, ale to było na farcie, to było na farcie, totalnie na farcie to było.
Okej, tu przeskocz dwa lasery naraz.
Czekaj.
Naraz spróbuję przeskoczyć.
Dobra.
Pamiętaj też, że w razie co podwójna spacja jest, no nie? Jakbyś bardzo potrzebowała.
I tu jest jeszcze jakiś zielony la...
Okej, na jeden klocek stoisz i dopiero potem lecisz.
O mat...
O, widzisz. Fajnie. Te lasery bym przeskoczył też jeden i drugi. Okej, uważaj na zielony, tu po prawej, po prawej, po prawej, pod spodem, pod spodem.
Widzę.
Dobra, przeskocz nad zielonym tutaj do mnie.
Widzę, widzę, widzę.
I teraz stań pomiędzy i uwaga, podskakujemy. A, ty mnie odbiłaś, ale...
Ja przeżyłam, ja przeżyłam, ty nie przeżyłeś.
Ej, ale mamy minutę i...
Ja przeżyłam!
Bo mnie odbiłaś! Bo mnie odbiłaś! Ale mamy minutę i jedną sekundę, więc lecimy po więcej. No dobra, słuchajcie, zakręćmy sobie ponownie. Już tylko jeden skin został w tym kole, którego nie posiadamy i mówimy o tym Dark Future, czyli skinie coś specjalnego. Okej. Na niego też mamy, słuchajcie, tutaj i... A, to nie, to jednak był jeszcze jeden specjalny, no tak. trzy przecinek trzynaście procent szans, to nie jest dużo, ale też nie jest skrajnie mało, więc to, słuchajcie, jest do zrobienia. No, oj, no teraz to se przeleciał wariacik. Dawaj, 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 jedziemy. Ja powtarzam. Oczywiście możemy sobie zakręcić milion razy, natomiast nie chcę tego robić, nie chcę kręcić miliona razy, już bez przesady, no to nie o to w tym wszystkim chodzi, ale kroczki, oj, to nie to, to nie ten kierunek. Dawaj, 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 dawaj. To koło, słuchajcie, niedługo się skończy. Niedługo już nie będziemy mogli nim kręcić, więc tym bardziej, słuchajcie, musimy cisnąć. Musimy cisnąć. No i gdzie on jest? Pał, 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 pał! Let's go! Koło ograniczone czasowo po raz pięćdziesięciopięciotysięczny. Jedziemy może tym razem. U, u, u. Dobra, tego chyba nie miałem. Ad dystopia, tak. To było to coś, że o, za dużo reklam wokół mnie. Bardzo, bardzo fajne, super, wszyscy się podjarali. Wiadomo, lećmy już z tym, co ważne, czyli słuchajcie, z tą skóreczką, co nie? Serio, daj mi tą skórkę, daj mi tą skóreczkę. O! Oj, liczyłem na tamburyna, ale nie tym razem. Tamburyna nie dostaliśmy, ale może tym razem będzie nowy skin. Uwaga, uwaga, o, dobrze się zakręciło, dobrze się... Aj, za daleko. Kurczę, to może się skończyć, naprawdę, to może się skończyć na tym, że serio będę musiał kręcić dziesięć razy i naciskać escape. Kręcić dziesięć razy i naciskać escape. Bardzo bym chciał tego, słuchajcie, uniknąć. O! Znowu to. No to pał, pał, pał! Jazda, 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 bo bez gwiazdy nie ma jazdy, widzowie. O, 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 o. Znowu to. Mmm, ptasia kupa. Dobra, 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 dobra. Znowu go nie ma. Okej, może tym razem, słuchajcie, bo dobrze się zakręcił. No nie, no tamburyniarz Jan najwyżej będzie, okej. No pokaż ten tamburyn. No dobra, nie, no ten skin jest tak fajny. Naprawdę, co jest za mocne. Okej, słuchajcie, ostatnie kręcenie robię teraz w tym momencie i robimy chyba dyszką już kręcenie wtedy, bo to nie ma innego sensu, no. Ewidentnie, słuchajcie, nic tutaj nie leci.
O, nowa rzecz w sumie, <laughs> tak swoją drogą. Dobra, słuchajcie, i co, naciskamy od razu escape? Okej, tego nie miałem, tego nie miałem. Reszta to duplikaty. No dobra, to słuchajcie, znowu dyszka. I co, robimy escape? Dawaj escape'ika. O kurde, wszystko jest duplikatem, wszystko. No dobra, to jedziemy znowu z dyszką. Ej! Przyznam szczerze, myślałem, że tak zakręcę z dwadzieścia razy i będzie po robocie, a tutaj patrzcie, wszędzie są duplikaty. Wszędzie tego skina, słuchajcie, jeszcze nie ma. O wow, to ciekawe, to naprawdę, słuchajcie, ciekawe. Jeszcze raz escape. O! Pokaż mi go, pokaż, pokaż Dark Future. Gdzie on będzie? On będzie na samym dole? Jest i on, Dark Future, pasujący do Block Dasha moim zdaniem. Naprawdę ładnie wyglądający, w fajnej jakości, bardzo ładnie powycinane to jest, to nie jest jakieś rozpikselowane. Duży szacunek moim zdaniem. Dobra widzowie, teraz laserowy dash, oczywiście legendarny, ale mamy tutaj, słuchajcie, no właśnie, popatrzcie, więcej ludzików.
Uuu, z butami.
To są boty, mówiłem, że...
<laughs> Jak mnie popchnęli.
Ej, mówiłem, że nie gramy dzisiaj z botami, słuchajcie, ale są boty, bo chcemy sprawdzić, słuchajcie, jak to będzie wyglądało. Czy kiedy na przykład tutaj Juli nie jest jakimś mega zaawansowanym graczem, to czy właśnie takie boty mogą ją wyprowadzić, bo...
Aha, popchnęli mnie, chcieli mnie popchnąć na laser.
No właśnie, popatrz, tutaj, tutaj na przykład to przeskoczyć, to...
Co za...
Okej, przetrwałaś to? W sumie?
Tak.
Okej, no dobra, bo oni wszyscy odpadli na jednej przeszkodzie.
Co to, co?
Właśnie chciałem zobaczyć, czy będzie dużo ciężej grać, bo ja wczoraj miałem takie sytuacje, w których no ja niby ogarniam, a te boty tak się rozpychają, bo tak dziwnie, słuchajcie, jest mało miejsca, żeby przez coś przeskoczyć, że to nie jest aż takie strasznie proste.
No właśnie, tak się rozpychają. One są takie, no.
Okej, to było proste, ale bardziej mi chodzi o to, że przy którejś przeszkodzie, na przykład jakby były jakieś te właśnie, ej, kolce gdyby były. Te wiecie, te, że masz tylko...
Patrz, jak mi te macki latają.
To, to będzie mega trudne.
Śmiesznie na boki.
No właśnie, też zastanawiałem się, czy nie wybrać tego skina, <laughs> ale stwierdziłem, że nie no, weźmiemy tego nowego, słuchajcie. O, dobra, tutaj jak najszybciej ja bym poprzeskakiwał, żeby oczywiście potem oni nie rozpychali się. Dobra, jeszcze jeden gość musi odpaść.
Oj, oj, tutaj jest jakiś zielony laser, jest tutaj jakiś tutaj zielony laser.
No właśnie, i on, uwaga, on był laserem na ziemi i teraz on będzie robił różne zwariowane rzeczy. Dobra, teraz słuchajcie, ten półfinał trwał dziewiętnaście sekund i dwadzieścia sześć em, setnych, więc spoko.
O, przeszłam.
Czy ktoś w ogóle z botów ma tutaj fajnego skinka? Nie, to są same stare skiny z tego co widzę. Natomiast słuchajcie, my ciśniemy dalej. Teraz w finale z taką czapeczką Abra Team może być nam stosunkowo, słuchajcie, łatwiej. Zobaczymy, czy w ogóle z tymi botami wygramy, bo ja jeszcze mam pomysł na to, że zaraz zagramy jeszcze Block Dash teamowe.
Oj.
Mm, Juli też nigdy nie grała.
Co? Blok też teamowy?
Tak, że są zespołowe Block Dashe teraz. O kurde, nie! Mam ping, mam ping, proszę, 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 nie teraz, nie teraz, bo ej, ja mogę to przegrać przez ping, dobra, trochę się ogarnął.
Uciekam, uciekam. Uciekam.
Dobra, ja zawsze jak jest opcja, to zawsze w miarę sprawnie staram się szybko przeskoczyć nad daną przeszkodą. Okej, zostaliśmy sami, czyli te boty nie ogarniają w ogóle, w ogóle.
Ej, sami. dwadzieścia sekund.
Dobra, tutaj bym sobie przeskoczył tak, żeby ten zielony laser już sobie odhaczyć, co nie? Bo albo ten właśnie czerwony. O, i tu jak są te pionowe, to ja bym stał w miejscu i bym...
Ej, yo!
Wow, prawy... Ej, mackę ci przecięło na przykład, no nie?
Wow.
Więc, więc trzeba uważać. O, tutaj też bym stał w miarę w miejscu i bym spróbował przeskoczyć jeden, bym przesko...
Ja <laughs> to zrobiłam na takim farciku.
O, albo w ten sposób. Spoko. Dobra, teraz się skup, chodź tutaj do prawej, chodź do prawej, chodź do prawej. I zaraz będziemy mieli minutę, więc tutaj znowu jeden laser i drugi.
Wiem.
Dobra, pamiętasz te zielone klocki? Pojedynczo, na jednym, I na drugi. Dobra, dobra. I tu do lewej, żeby zielony laser już był odhaczony. Tutaj dwa na raz. Dwa na raz przeskocz. Teraz chodź do lewej tutaj do mnie. A, minuta zero dwa!
Yo! No nie!
Pobiliśmy rekord o jedną sekundę! No nie mogę! Ale jest coraz lepiej. Widzowie, Block Dash teamowy. Okej, jesteśmy razem w parze.
Ile ich tu jest?
Dobra, zastanawiałem się, czy słuchajcie, będzie trochę inaczej.
O!
Okej, gramy z botami, więc tutaj podejrzewam, że bycie w parze nic za dużo nie zrobi, bo liczyłem na to, że Juli będzie, słuchajcie, z kimś innym w parze i wtedy na przykład będzie mogła wskrzesić bota, co nie?
Daj mi kulkę, daj mi kulkę.
Patrz, ja celowo teraz odpadnę, ja celowo teraz idę się spalić, żebyś ty mogła...
Nie, bo ja nie zbiorę kulki.
Ale właśnie spróbuj zebrać, spróbuj zebrać tą kulkę na, na przodzie na przykład, no nie?
No, czyś to szalał?
Okej, czy, czy, czy po prawej i zobaczymy, czy mnie podniesiesz tutaj, no nie? Bo pa, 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 okej!
Yo!
I wróciłem do zabawy, widzowie, widzicie?
Mam!
Ej, to jest piękne, bo ja nie mogłem wam pokazać, jak działa Block Dash teamowy w ten sposób, bo bot...
Ale to było ciężkie.
Przecież jakbym odpadł, to by mi nie podniósł kulki, co nie? Uważaj na kolce, uważaj na kolce. Ja tutaj spróbuję to rozbić, okej, w ten sposób.
Nie!
Aj, aj, aj.
Nie!
O, i teraz ja spróbuję, słuchajcie, po prostu podnieść Juli, widzicie? Pou! Okej, nie zebrało się? Dobra, czekaj, to teraz zbiorę.
Nie.
Dobra, Juli Kulibeta odradza się!
No co ty robisz? O, jestem. O, w tej kulce to się ten, w tej kulce się odradzam od razu.
Tak, dobra, oni wszyscy teraz odpadną, więc ja spróbuję piłeczką... Ej, chciałem zasejwować piłką, naprawdę. I naprawdę bot był na mojej głowie, serio.
Weszłam.
No i oczywiście ten ekran końcowy wygląda nieco inaczej. No dobra, minuta zero dwa, słuchajcie, jest do złamania. Juli zmieniła sobie skina, żeby niby teoretycznie było jej łatwiej.
<laughs>
Okej, nie wiem, czy to działa, ale może tak.
Wziąłam takiego wąskiego.
Dobra, mamy pierwszy skok, no to wiadomo, że sobie...
O nie, on ma wrotki!
No ma wrotki, ale to też nic nie zmienia, żeby nie było. Okej, tutaj rozbiję ci dołem, żebyś miała łatwiej. Ja, jeżeli będę mógł, to będę ci rozbijał.
Ja se przeszłam górą.
Uwaga, idzie laser z prawej.
Mów, co robić.
Chodź do lewej i na spokojnie. Stań sobie tu, gdzie na, ja na przykład i po prostu spróbuj nie być rozjechanym przez laser. Proste, co nie? Dobra, tu chodź sobie do, do prawej, przeskoczymy.
No.
Na totalnym lajciku. Tu poczekaj, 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 poczekaj. Chodź, prześlizgnij się i do przodu ten laser, co nie? Nic też nadzwyczajnego.
Dobra.
Ten zielony już jest za nami. Popatrz, już mamy...
trzydzieści dwie sekundy, ja tylko patrzę do minuty trzy.
Tak. Teraz dwa lasery naraz tu przeskocz. Dwa naraz, bo one są bardzo wąskie, bardzo. I teraz szybciutko przechodzimy tędy. Okej, nie patrz na razie na czas. Na razie nie patrz na czas. Tutaj pamiętasz, stajesz na klocku, czekasz chwilę i przeskakujesz znowu. Tutaj zejdź sobie na spokojnie i znowu dwa lasery naraz. Naraz. I tu do prawej, i do prawej.
Okej.
Uwaga, idzie laser zielony z lewej. Chodź, przeskoczymy go na totalnym lajciku.
Widzę.
Tu się robi trochę gorzej. O, stań tu gdzie ja. I uwaga, skaczesz raz i skaczesz dwa.
Dobra.
Okej, dobre, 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 dobre.
Jezu, krzyknęłam za głośno. Wybacz.
Tutaj uwaga, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, do prawej. Dobra, tu ogarniasz jeden laser i tu dwa naraz, albo jakkolwiek ci się podoba.
Cicho, cicho.
Okej, już zaczynasz to wyczuwać. Uwaga, zielony laser z lewej.
O, o, o.
Zielony z lewej, dobra.
Czekaj, czekaj.
Dobra, ja ci tu rozbiję, ja ci tu rozbiję.
Czekaj.
Dobra.
Nie!
A, ale to było trudne. Ej, to było trudne.
Nie!
Mamy minutę dwadzieścia dwie, więc już jest sporo lepiej.
dwadzieścia sekund.
Ale sami widzieliście, to już, to już zaczynało być całkiem trudne. A teraz jeszcze sobie zmodyfikujemy. Słuchajcie, trzydziestu dwóch graczy, z czego tylko dwóch to gracze, a trzydzieści jest botów. Uwzględniając mnie, to już jest trzydzieści jeden botów. I teraz tak, mamy block dash teamowy.
O, ty uwzględniałem ciebie.
E, tak, potem słuchajcie, też będzie block dash teamowy i na koniec już nasza ulubiona, wspaniała giereczka, czyli ten laserowy, co nie? O kurde, ale tutaj, ale tutaj było, no właśnie, tutaj naprawdę się robi, słuchajcie, cyrk.
Miziu.
Okej, wyeliminowane drużyny już trzy.
Miziu.
Ja bym liczył na to, że te boty, przez to, że wziąłem teamowy block dash, to może jeden bot drugiego na przykład uratuje, czy coś takiego. No wejdźcie w te piłeczki, drogie boty, weźcie, uratujcie swojego ziomka. Okej.
Ja wzięłam piłeczkę jakąś tutaj.
Okay. Ej, jak ty zabierasz piłeczki, to zabierasz im tak jakby, więc to jest spoko, żeby być takim trochę chamskim graczem.
O, i tu drugą. Aha.
Natomiast, okej, oni i tak raczej tego nie przeskoczą.
A to ja o tym nie pomyślałam.
Nikt tego chyba nie przeskoczy. No dobra, tylko my to przeskoczymy. Okej, oni to odrodza, od, odradzają, ale to i tak nic nie zmienia.
Okej.
czterdzieści jeden sekund tutaj, słuchajcie, boty wytrzymały, więc nieźle.
To trzeba...
Tak, słuchajcie, ale popatrzcie. O, tu jest na przykład spoko, spoko skin. E, czy to jest... O, smerfetka też jest całkiem spoko skinem. Chyba akurat tą smerfetkę mam. Wy oczywiście wpisujcie kod ABRA w Stumble Guys, żebyśmy, słuchajcie, pobijali, no, topkę.
O, druga runda.
Jesteśmy na ósmym miejscu, możemy, słuchajcie, być oczywiście wyżej. No i jestem ciekaw, słuchajcie, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o rekordy czasowe właśnie na tej nowej mapie. Bo, uwaga, jak ona już wejdzie do gry, to będę chciał polski rekord pobić.
Ej, wiesz co tu powinno być?
No co? Co?
Że jak jest na przykład finał, to powinny zniknąć kuleczki odrodzenia.
E, albo, albo na przykład, żeby było ich mniej.
Że takie utrudnienie, nie?
Tak, ale z drugiej strony jakby one zostały usunięte, to trochę łamie to tą zasadę, e, że można jednak grać w nieskończoność trochę.
Albo żeby było ich mniej. Co to?
Patrz, o, gość, widzisz, gość gościa odrodził.
Alan odradza się, dobra.
To mogłoby po prostu tych kulek być ewentualnie mniej.
<laughs> Alan odradza się.
Serio. Dobra, wyeliminowane drużyny na razie nikt.
No tak, żeby to trochę trudniejsze było, nie?
Tak, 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 tak. Wiadomo, tu są boty i dopóki nie będzie takich podwójnych ścian, tych wiecie, wiecie których, albo potrójnych, no to oni nie odpadną. Ja im będę tutaj rozbijał tak na totalnym lajcie. Weźcie sobie tutaj na śmiało. Okej, tutaj też. Dobra, jedna drużyna odpadła. Zostawiam im kulkę.
O, finał.
Aj, tak bez sensu. pięćdziesiąt sekund równych to trwało.
Z Alanem, z klaunem.
Nieźle. Alan, wow! Dobra, kto został? Okej, został Alan. Nieźle. No i teraz ten laserowy block dash.
Tu są lasery?
No tak, wziąłem ten laserowy jako ostatni. Ej, jaki mieliśmy teraz czas? Minuta dwadzieścia cztery? Chyba tak?
dwadzieścia dwa.
Czy dwadzieścia dwa? Dobra, może dwadzieścia dwa faktycznie było.
Już nie dodawaj tych dwóch sekund.
E, Okej, tutaj odradzania jakby co nie ma, co nie? Więc trzeba, trzeba...
No właśnie chciałam o to zapytać, bo tu już nie ma drużyn.
Tak, trzeba brać to pod uwagę. Okej, i teraz tak, dawaj, spróbujmy zrobić jak najlepszy czas. Uwaga na te laserki po prawej, które też wiadomo, że przechodzą. Dobra, okej, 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 zostaliśmy już sami.
Zostaliśmy sami, no to ja sobie przesko... A nie, uważaj, dobra, wróć, wróć, wróć do tego zielonego, wróć go tutaj, okej. I teraz można go jeszcze raz jakby, o, w ten sposób. Myślę, że to jest najlepsza po prostu droga. Tutaj wiadomo, pojedyncza spacja na totalnym lajciku, okej, okej, okej. No i...
Oj, muszę się teraz skupić tutaj. A nie.
Dobra, no... Nie, no tutaj to też w miarę lajtowo, jeszcze w miarę lajtowo. To jest czerwony, czerwony laserek, który można stosować.
Jeszcze, jeszcze, ale to już jest czterdzieści sekund.
Okej, dobra, rozbijam ci tutaj dołem, żebyś mogła. Więc dawaj tutaj, dobra, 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 dobra.
Tak, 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 tak.
Teraz patrzę dalej, uwaga, od zielone, zielony idzie od lewej i my idziemy do prawej. Chodź tu do prawej.
Tutaj widzę, widzę, widzę.
Dobra, zielony możesz sobie przeskoczyć.
Wow!
Tutaj też. Stań tu gdzie ja, stań tu gdzie ja.
Widziałeś to?
I tutaj na totalnym lajcie przeskakujesz dwa...
Nie, popchnąłem mnie.
A!
Nie!
Minuta jeden, to jest nasz stary rekord! Dobrze, widzowie, czy my jesteśmy w stanie złamać tą minutę dwadzieścia dwa?
Dobrze. Dobrze.
Serio, chciałbym, słuchajcie, to zrobić, natomiast sami widzicie, że kurde, to się potem robi takie, takie niewdzięczne jakby. To nawet często nie są jakieś mega trudne fragmenty, ale właśnie takie, że niewdzięczne, że nie za bardzo jesteś w stanie cokolwiek zrobić.
Czy niewdzięczna? Czemu niewdzięczna?
No dobra, tu już wiesz, co robić, więc tutaj spróbuj po prostu nie odpaść i będzie całkiem, całkiem git. Dobra, tu...
O, teraz sobie tak ustawiłam kamerkę i, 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 i widok na tą grę, że teraz już jest łatwiej, a ja wtedy wiesz, jak robiłam z lotu ptaka.
Eee, serio?
Widzisz?
Serio?
Tak.
Czyli serio cały czas pa- Czyli ty nie widziałeś, co jest przed, przed tobą?
Tak. <laughs> Widziałam, ale ograniczone to było.
O wow. O wow, no dobra, to wierzę, że minuta dwadzieścia dwa to mogło być bardzo, bardzo wymagające. Dobra, tutaj, ee, okej, chodź tutaj do lewej, raz.
No, rozbij to do góry.
No uważaj, okej, dobra, chciałem to zrobić, ale bałem się, że tutaj... Dobra, tu do prawej, tu do prawej, tak, ale to było dobre, to było dobre, że zareagowałaś w miarę na czas.
Zbrzuszkowałam to, widziałeś?
Jeden laserek, wiadomo, i uwaga, chodź tu do prawej, chodź tu do prawej. Przeskocz sobie ten czerwony i dawaj od razu zielony możesz zrobić, bo to już jest połowa mapy, więc na luzie.
Idę.
O, to jest trudne. Tu musisz, tu musisz za mną, tu musisz za mną.
Się, Panie Jezu Chryste. Jezu Chryste!
Do środka spro...
Dobra, tutaj ominęłam bokiem, zobacz, tutaj, co ja tu robię.
Ej, ja to zwa... Ja to zwarzywiłem!